Tak wygląda nasza miejscówka, gdzie nocowaliśmy. Widzicie, tam jest ten bar, gdzie wczoraj braliśmy wodę. Także dosłownie odjechaliśmy od niego jakieś trzysta metrów. Ale na tej drodze w nocy nie było dużego ruchu, prawie w ogóle auta nie jeździły, więc nam to nie przeszkadzało. Tu też był taki kawałek, gdzie nie było bardzo podmokłe, bo tam wcześniej było błoto, jak jechaliśmy rowerami, to, to się ciężko jechało, bo się to wszystko kleiło do, do kół. Ale tu się znalazło fajne miejsce. I w sumie ciepło było, nie? Także spało się ok. I co? Standardowo robimy śniadanie, jemy, pijemy herbatę, pakujemy to wszystko i jedziemy tam, do Ust-Kamieniogorska. Dzisiaj powinniśmy dojechać, jest tam troszkę chyba ponad osiemdziesiąt kilometrów. Jakieś dwie górki po drodze, jedną górkę już przejechaliśmy wczoraj, tam gdzie jest taka wieża przekaźnikowa, tam obok była przejazd drogą, ale to było no, może pięć minut podjazdu i, i dwie minuty zjazdu. Słuchajcie, w końcu zrobiło się fajnie. Lekki wiaterek w plecy, słoneczko, chmurki, ale już mniejsze niż wczoraj. Jedzie się fajnie. A okolica mi się osobiście podoba. To takie prawdopodobnie Pogórze Ałtajskie. Bo do Ałtaju już około setki zostało. Ludzie pozdrawiają. A to będzie szczyt góry. Popatrzcie sami. Jaki będzie widok. Sam jestem ciekaw. No, patrzcie. To ładnie, nie? A tam już widać, że są coraz wyższe góry.
I zaczynają się prawdziwe góry. Może jeszcze nie za wysokie, ale takie ostre. A, w ogóle mi się strasznie podoba ta droga tutaj. Jest naprawdę ładna. Aż skończyły się stepy. Dorenda mi odjechała. Nie wiem, czy ją dogonię dzisiaj. Naprawdę ładnie i naprawdę fajnie się jedzie. Kurczę, żeby taka pogoda przez najbliższe trzy tygodnie z kawałkiem się utrzymała, bo za trzy tygodnie z kawałkiem będziemy mieli już pociąg z Omska do Moskwy dwudziestego szóstego października, a dzisiaj jest pierwszego października, czyli za, za dwadzieścia pięć dni. I tak naprawdę za dwadzieścia pięć dni to będzie taki koniec podróży. No jeszcze nie będzie to koniec, bo jeszcze dwa trzy tygodnie będziemy dalej w trasie, ale już to będzie przejazd z Azji do Europy, potem jeszcze po Europie, Moskwa, potem Ukraina, Kijów, może, może coś jeszcze pojedziemy przez Słowację. Zobaczymy, to wszystko zależy od pogody, ale za trzy tygodnie z kawałkiem to będzie taki, takie pożegnanie z Azją już. Do Mongolii nie udało się dojechać. Zostawimy ten plan na przyszłość. Na pewno tam pojedziemy. Całkiem spory ruch na tej drodze. O, Dorenda już się pojawiła. Zaraz będzie. Przed nami Ust-Kamenogorsk, tam w dole, ale nie będziemy przez niego przejeżdżać, bo Nie mamy tam nic do załatwiania, także pojedziemy. Tam jest taka nie do końca obwodnica, trochę tak z krajem miasta, ale spróbujemy go przejechać. Na wylotówkę. Po drugiej stronie, gdzie już się skończy miasto, będzie jakieś osiemnaście kilometrów. Mamy godzinę za piętnaście piąta. Powinno się udać przejechać. Zaczyna się Ałtaj. W górach widać śnieg. Ale nam mówili, że już dwa tygodnie temu w Ust-Kamienogorsku spadł śnieg. Że tydzień temu też podobno padał. I oni tak wszyscy mówią, że jak trzeci raz spadnie śnieg, to już zostanie. <laughs> Więc my mamy nadzieję, że póki co nie będzie tego trzeciego razu, że śnieg nie spadnie i nie zostanie. A nam się przydał jakiś tylko sklep, żeby kupić jakieś pomidory. Dwie sztuki, może jeden, papry-, jedną paprykę. I na dzisiaj udało się nam, słuchajcie, na całe szczęście znaleźć fajny nocleg u fajnej rodzinki. Co prawda yy, nie będziemy spać w namiocie. No wiecie, w namiocie jest też bardzo fajnie, ale mamy super dach nad głową. To jest letnia kuchnia. Oni tutaj wszystko gotują w lecie, ale mamy yy, farelkę, która nam troszkę podgrzewa, ale myślę, że na noc ją wyłączymy, tą farelkę, nie?
Tak.
A co najfajniejsze, zaraz idziemy do sauny.
Idziemy w baniu.
Już się grzeje, także będziemy znowu czyści. Chociaż się bardzo nie ubrudziliśmy, nie? Kiedy, kiedy się kąpaliśmy ostatnio w Taldykurgan?
Nie, bardzo jeszcze nie. Tak.
Pod prysznicem. A to było ile dni temu? Czekaj.
E, trzy noce spaliśmy gdzie indziej co najmniej.
Trzy noce, tak. No, cztery dni temu się kąpaliśmy, przecież jeszcze jesteśmy świeżutcy.
O, no to nieźle.
No ale jak jest, to trzeba skorzystać.
Tak, tak.
Słuchajcie, moi mili, nie wiem, czy mnie dobrze widać, ale teraz idę do sauny, która jest tutaj. Za tymi drzwiami. Tu jest sauna. Tu się należy rozebrać i Za tymi drzwiami już jest... Tu już jest ciepło, a tam będzie gorąco. Także wchodzę, ale... Jak tam? Proszę?
Nie filmuj.
Nie. Dorota już tam jest, więc nie mogę, nie mogę filmować. Ale wchodzę. Jesteśmy już po saunie. Choć nadal ja się pocę. Ale
I nadal mi się kręci w głowie.
cała gorąca. Ale zobaczcie, jak to wyglądało tu. Wejdę na sekundę. No tu jest, tu jest strasznie ciepło. Tu jest piec, gdzie się leje z takiego czegoś wodą w te kamyczki i wtedy robi się para. Potem się siada tu u góry i człowiek się poci, zaczyna się strasznie pocić. A tutaj są wszystkie rzeczy do mycia, czyli szampon, mydło i tak dalej. Dobra, muszę stąd wyjść, bo nie chcę się zrobić mokry, bo z-, co, tylko co się wysuszyłem. Ja chciałem tylko <laughs> powiedzieć, że tak wygląda domek na naszą dzisiejszą noc.
No.
Tak.
Więc tak wygląda nasz domek na dzisiejszą noc.
A tak wyglądamy my wyczyszczeni po bani.
Tak.
Mamy prąd, można, można ładować, telefony się ładują, jeden i drugi. Proszę, tu są kable. Zaraz będziemy baterię do kamer ładować. Jesteśmy, słuchajcie, u tej rodziny, gdzie wczoraj przyjechaliśmy wieczór i nas ugościli z, po prostu z głębi serca wszystkim, co mieli najlepsze. Tam nie wiem, czy to było wczoraj widać, tam była sauna. A teraz jeszcze przyszła żona z pracy i zrobiliśmy sobie pamiątkowe zdjęcia. No, po herbacie wypiliśmy, zjedliśmy śniadanie. Dochodzi już godzina jedenasta i zaraz pójdziemy, zaraz pojedziemy dalej. A to jest po prostu, po prostu wieś. Mówią, że żyją biednie, skromnie, ale czysto. No i mają wszystko, co trzeba. Przede wszystkim są mili. Widzicie, kurki biegają. Jeszcze chcę wam pokazać tą saunę teraz w ciągu dnia, bo nie będzie tam tak gorąco i nie zaparuje obiektyw. Więc wygląda to tak, że tu jest wanna z zimną wodą i zaraz po saunie można do niej wskoczyć i wiecie, wchodzicie tacy rozgrzani, wskakujecie do zimnej wody. Z tej strony jest palenisko, tam się nakłada drewna.
Do pieca, który jest zrobiony... O, zamknęły się drzwi. Który jest po prostu zrobiony z, ze spawanych kawałków stali. Tutaj była woda, teraz widzę ją wylali. No i tu się siada i tu się człowiek poci. A tak to jest to zrobione skromnie, z desek. Podobno nie jest trudno taką saunę zrobić samemu.
Нет, нет на карте, а есть.
A jest.
А раньше мы тоже уже были в одной деревне.
<laughs> Да. Да, очень большой деревни.
Большая, да, это не такая, как здесь. Но там, наверное, домов триста или больше.
Mhm.
Это с той стороны.
А тоже на мапе, на карте не было.
<laughs> Да.
А может быть.
Bardzo fajnie, że wczoraj wieczór, już w zasadzie o zmroku, skręciliśmy w tą drogę z tej trasy, do której teraz zaraz dojedziemy, bo spotkaliśmy bardzo wyjątkowo miłych ludzi. Była to rosyjska rodzina, ale mieszkająca tutaj już od pokoleń w Kazachstanie, więc oni się czują, no oni są, oni są narodowości rosyjskiej, ale czują się związani z tą ziemią.
Kazachami.
Nie są tutaj na jakiejś emigracji czy gdzieś tam, po prostu tutaj jest ich dom. I jak przed chwilą staraliśmy sobie przypomnieć, to była chyba pierwsza rodzina rosyjska, która nas zaprosiła, nie?
Tak, tak.
Tak, ale
A to jest ciekawie, bo wcześniej już kilka dni ludzie nam mówią, że w tej części ludzie są nie, niegościnni, a zwłaszcza Ros, Ruski, Ruscy są niegościnni.
Rosjanie,
A okazało się, że, że są gościnni.
że są i to bardzo,
A oni sami tutaj też mówili, że a w Rosji tam ludzie są zupełnie inni, tam są niegościnni.
że oni, że tam są dru, drudzy.
Zobaczymy.
I chcieliśmy złotej jesieni i mamy złotą jesień. Zawsze jak byłem w Polsce, to mi się marzyło, żeby złotą jesień gdzieś podróżować, chodzić po górach, obcować z tą przyrodą, jak są wtedy takie piękne kolory. Ale jakoś nigdy nie było na to czasu. Trzeba było chodzić do pracy, powtarzać codzienny schemat. W weekendy psuła się pogoda przeważnie, więc trzeba było zostać w domu.
A teraz proszę. Złota jesień, a przed nami jeszcze półtora miesiąca podróży. Dorenda robi sałatkę.
Tak. Nie powinnam, bo jestem gością, a gości powinni odpoczywać, właśnie powiedzieli. Ale skoro nie ma innych to dziewczyn, żeby robić <laughs> sałatkę, to ja robię.
Tak, a czemu, <laughs> czemu robisz sałatkę? Bo
No bo nie mogliśmy znaleźć miejsca pod namiot.
tak.
Miejsca pod namiot.
Byliśmy w wiosce, która nazywała się Zimno coś. Nie, mroźno, zimno.
Mr- e, zimowie.
Zimowie, zimowie, tak, a zimno, zimowo.
Zimowie. Zimowo po polsku, tak.
Zimowo, tak. I wjechaliśmy do tej wioski. Byliśmy tam z pół godziny. Najpierw chcieliśmy gdzieś rozkładać namiot.
W ogóle godziny szukaliśmy.
Szukaliśmy nic. Z ludźmi rozmawialiśmy, wszyscy jacyś tacy dziwni.
Przed wioską.
Niby tacy odpowiadali tu tego, ale nikt, nic, żadnych konkretnych propozycji się nie pojawiały.
Możesz siebie filmować, a nie mnie, jak ty opowiadasz.
Ale nie, bo ty robisz sałatkę.
<laughs> To już nie robię.
I w końcu nam powiedzieli, żeby dojechać do drogi, więc dojechaliśmy do tej drogi, do trasy z powrotem, pojechaliśmy w, w dalej w, naszą, w naszym kierunku jazdy, że tam będzie jakaś kafeczka, która się nazywa Muchomor. Słuchajcie, jak można nazwać kafeczkę Muchomor? No wyobrażacie to sobie? Muchomor? Czy, jak, czy byście pojechali do restauracji, która się nazywa Muchomor? Co byście się spodziewali, że tam? <laughs> Że wyjdziecie najedzeni, czy wyjdziecie struci?
Tak.
No ja bym nie szedł do Muchomor. W każdym razie Muchomor był kiepski, więc pojechaliśmy kawałek...
Tam nie było trawy, tak jak powiedzieli.
Tak.
Powiedzieli, że tam jest polana.
Pojechaliśmy kawałek dalej. Zobaczyliśmy, że jest skręt drogi w lewo, ale zakaz wjazdu, zostawiliśmy tam rowerów, rowery i pojawiły się, pojawili się dwaj panowie, których zapytaliśmy, czy gdzieś tam można rozbić namiot. Okazało się, że to teren prywatny, a stróż gdzieś tam wyszedł, więc nie można było się tam dogadać.
Właściciel. Do właściciela nie ma kontaktu, bo nie ma zasięgu.
Właściciel, bo nie ma zasięgu, no telefon jest, ale nie ma zasięgu.
Tak.
I okazało się, że u dwóch, jednego z panów jest dzisiaj dzień, dzień rożdenia, urodziny, więc zostaliśmy zaproszeni na imprezę. Tu jest taki mały domek, pomieszczenie kuchenne, jak widzicie, tu obok jest pomieszczenie sypialne. Pewnie nic nie widać, bo jest...
Ale jak włączymy światło, to pewnie coś się spali.
Tak, coś tam się spali, więc nie będę włączał. A, to się wyłącza. No więc dzień, roż... dzień rożdenia, urodziny, to jest alkohol kołchoźniczy, wódka kołchoźnicza, tak, tak powiedzieli.
Tak, coś takiego.
Pięć razy tańsza i dwa razy lepsza.
A na zewnątrz robią się szaszłyki.
Szybko działa na mnie przed jedzeniem.
Chociaż jedną dopiero wypiłaś, nie?
Tak. A wy już, wy już trzy, tak?
Tak. Idę jeszcze zobaczyć do chłopaków, jak robią szaszłyki.
To jeszcze
Szaszłyki. Bo jesteśmy w Kazachstanie. Kazachstan na kraj szaszłyków. Po prostu tak zwyczajnie z ulicy nagle staliśmy się gośćmi na imprezie urodzinowej. To, to jest Kazachstan.